Cześć, witam i po dłuższej przerwie zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Serdecznie dziękuję Wam za wszystkie słowa wsparcia, które do mnie spłynęły. No i przepraszam za to, że nie dałem rady mimo wszystko nagrywać materiałów. Jeśli chodzi o wirusa, ten nie przebiegł u mnie kompletnie bez objawów, ale porównując to do osób, u których choroba pokazuje to najgorsze, najbardziej niebezpieczne oblicze, to i tak miałem dużo szczęścia. Zostawmy już jednak ten temat. No i zapraszam na materiał. Dzisiejszy odcinek będzie zawierał mnóstwo informacji, które są dla niemal wszystkich zupełnie oczywiste. Momentami tak trywialne, że aż mi wstyd, bo mimo wszystko staram się, by te materiały dostarczały jakichś informacji, które są nieznane dla większości użytkowników. Tym razem będzie inaczej. Chcę powiedzieć o kilku dosyć oczywistych rzeczach, ale które, o których wydaje mi się za rzadko mówimy i za rzadko o nich myślimy. Otóż wiele rzeczy, wiele charakterystyk naszego współczesnego świata wydaje nam się, że to jest norma. Dopiero gdy ukaże się je w odpowiedniej perspektywie, pod odpowiednim kątem się o nich opowie, to dopiero wtedy można dostrzec, w jak absolutnie niesamowitych czasach dla ludzkości przyszło nam żyć. Zdecydowanie zbyt często popadamy w takie przekonanie, że w historii wszystko już było, że ludzkość jest na tej planecie na tyle długo, że wszystko, co dzisiaj obserwujemy, jest tak naprawdę powtórką z historii, tylko w innych okolicznościach, z użyciem innych narzędzi, ale że tak naprawdę wszystko już było. Oczywiście historia jest nam niezwykle potrzebna, jest niezbędna do tego, byśmy wyciągali z niej lekcje, byśmy uczyli się na własnych błędach. Ale wydaje mi się, że jest ona nam niezbędna do tego, żebyśmy zrozumieli teraźniejszość. Kim jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy, jak się tutaj znaleźliśmy, żebyśmy byli w stanie zrozumieć samych siebie. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość, tutaj budowanie daleko idących analogii na podstawie właśnie wydarzeń historycznych jest o tyle problematyczne, że obecny okres w historii ludzkości, w historii świata nie ma po prostu odpowiednika historycznego. Jest zbyt wiele zmiennych, zbyt wiele zmieniło się, by stosować takie kalki, które mogą prowadzić na manowce. Jednym z głównych wyróżników tych naszych obecnych czasów jest tempo zachodzących zmian. Nasz świat zmienia się w nieprawdopodobnym tempie, a nie zawsze tak było. Zazwyczaj tak nie było. Ludzie przez zdecydowaną, zdecydowaną większość istnienia gatunku ludzkiego rodzili się i umierali w niemal takim samym świecie, bądź dokładnie takim samym świecie. Jeżeli coś się różniło, to były to drobiazgi, które dopiero skumulowane w dłuższym okresie pchały ludzkość do przodu. Przeciętna długość życia w Polsce to siedemdziesiąt cztery lata dla mężczyzny, osiemdziesiąt dwa dla kobiet, tam zaokrąglając, ale my też zaokrąglimy to jeszcze bardziej. Policzmy siedemdziesiąt pięć lat do równego rachunku. siedemdziesiąt pięć lat temu, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, koniec drugiej wojny światowej. No pomyślcie, jak zmienił się świat od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do roku dwa tysiące dwudziestego.
Osoby, które urodziły się właśnie wtedy, a umierają dzisiaj, no umierają w zupełnie innym świecie, niż w którym przyszli na świat. A świat od tej pory no, nie zwolnił, raczej przeciwnie, stale przyspiesza. Pokolenie dzisiejszych dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięciolatków, jeśli dane im będzie dożyć tej powiedzmy osiemdziesiątki, również będzie umierać w świecie, którego dziś nie jest sobie w stanie wyobrazić i którego pod wieloma względami może już zupełnie nie rozumieć. Te bardzo radykalne zmiany, których świadkami jesteśmy, których świadkami jest ludzkość, powiedzmy od dwóch stuleci, są oczywiście odzwierciedlone w rozmaitych statystykach. Można by tutaj przytoczyć ich mnóstwo, ale chyba najbardziej szokującą jest ta dotycząca populacji. Licząc od neolitycznej rewolucji agrarnej, czyli mniej więcej od czasu, kiedy ludzie zaczęli stopniowo przechodzić na osiadły tryb życia, jakieś dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, przez niemal cały czas populacja człowieka rosła wolno i stabilnie, aż nagle wystrzeliła w kosmos. Pierwszy miliard ludzkość osiągnęła około roku tysiąc osiemsetnego. Dziś to już siedem i siedem dziesiątych miliarda. Taki nagły wzrost populacji jest czymś zupełnie nieprawdopodobnym. No a my naszą liczebność, ten stan traktujemy chyba raczej jako coś normalnego, naturalnego. Mniej więcej zawsze tak było. Oczywiście nie jest to prawda. I wiąże się to oczywiście z wieloma bardzo poważnymi konsekwencjami. Ale co więcej, nie tylko to wiąże się z konsekwencjami. Otóż swoje konsekwencje ma również to, że ten wzrost populacji niesłychanie dynamiczny w ciągu ostatnich, no powiedzmy, dwóch stuleci, hamuje. Zaczyna hamować. On w, w świecie, w krajach rozwiniętych już wyhamował i to rozszerza się na całą planetę. Także oczywiście no, nie da się pomnażać, mnożyć w takim tempie w nieskończoność. No, bez przesady. Tak to byłoby absolutnie no, absurdalne. Ten wzrost demograficzny zaczyna się kończyć i to też ma ogromne konsekwencje, z którymi to konsekwencjami będzie musiało sobie radzić już nasze pokolenie. Współczesne państwa, te, które istnieją dzisiaj, państwa narodowe, swoje początki mają w okresie właśnie tego nieprawdopodobnego wzrostu populacji. I bardzo wiele mechanizmów istnienia, funkcjonowania tych państw, również naszego państwa, jest oparta właśnie na tym procesie. Gdzieś w, w kontrakcie społecznym między państwem a obywatelem jedną z, ze zmiennych jest właśnie ten wzrost demograficzny. Ta zmienna, która po prostu odchodzi do przeszłości. Bardzo wiele aspektów naszego życia społecznego, państwowego, system emerytalny, system opieki społecznej, system opieki zdrowotnej, system edukacji, wszystko to będzie musiało być no, w pewien sposób nawet wymyślone na nowo, czy przystosowane do sytuacji zupełnie innej charakterystyki demografii. Wszystko to, co wydarzyło się przez te dwa stulecia z okładem, jeżeli chodzi o cały rozwój ludzkości, to oczywiście skutki rewolucji przemysłowej.
Rewolucja przemysłowa jest takim wydarzeniem, takim procesem, którego powiedzmy sobie szczerze, zupełnie nie doceniamy, to po pierwsze, a po drugie chyba nie jesteśmy jeszcze w stanie zrozumieć w pełni konsekwencji tych wydarzeń. Może dlatego, że przecież ta rewolucja nadal trwa w kolejnych odsłonach. Świat przed rewolucją przemysłową był światem, rzeczywistością zbudowanym za pomocą ludzkich mięśni. No, wykorzystania zwierząt. Okazyjnie udawało nam się również zaprzęgnąć do pracy siły natury. No, dodatkowe pokłady pracy, jakie wyzwoliła właśnie rewolucja przemysłowa, przekształciły nasze życie, naszą rzeczywistość w sposób jak nic wcześniej w historii całej ludzkości. Jednak do tego, by wyzwolić owe, owe zasoby, do tego, by wprawić w ruch zaprojektowane przez człowieka maszyny, potrzebowaliśmy energii. I tutaj z pomocą przyszły szczątki zwierząt i roślin sprzed milionów lat. No, nikt z nas pewnie nie zastanawia się nad tym, że wlewając benzynę do samochodu jest napędzany szczątkami dinozaura czy innej kreatury sprzed milionów lat, tylko oczywiście odpowiednio przetworzonej. No ale właśnie tak jest. I to też rodzi potężne konsekwencje. Ropa, gaz ziemny czy węgiel pozwalają nam na wydobycie z nich energii dzięki spalaniu, czyli dzięki gwałtownej reakcji utleniania. Utleniając te substancje otrzymujemy nie tylko energię, ale również na przykład dwutlenek węgla. Odkopywanie zasobów drzemiących głęboko pod powierzchnią ziemi, następnie spalanie ich i uwalnianie dwutlenku węgla do atmosfery, no, zakłóca balans, który pozwala na zachowanie takich warunków klimatycznych, jakie dobrze znamy i w jakich no, świetnie się rozwijamy. Rozwój ludzkości w ciągu tych dwóch i pół stuleci rewolucji przemysłowej no, był napędzany paliwami kopalnymi. Nie byłoby nas tutaj, gdzie jesteśmy, gdyby nie paliwa kopalne. I jednocześnie jednak trzeba zacząć wyobrażać sobie rzeczywistość w nie tak odległej przyszłości bez paliw kopalnych. Proces odchodzenia od paliw kopalnych będzie oczywiście długi, bolesny, nie będzie to nic prostego, tylko no, nie bardzo jest inne wyjście. Klimat to jedno, nie chcę bagatelizować tego problemu, bo jest on poważny, no ale nie mniej wielkim, jeżeli chodzi o przyszłość paliw kopalnych, jest to, że jest ich po prostu skończona ilość. No, ropa, gaz, węgiel to są wszystko skończone zasoby, których kiedyś zabraknie. To nie jest wcale taka niesłychanie odległa perspektywa. Większość opracowań na temat na przykład ropy naftowej mówi o kilku dekadach, o pięciu zazwyczaj dekadach. pięćdziesiąt lat to wcale nie jest tak długo i skończą się znane nam zasoby ropy naftowej. Oczywiście w tym czasie pewnie znajdziemy tu i ówdzie jeszcze jakieś dodatkowe złoża, ale całego procesu to nie odwróci. Te Te surowce po prostu muszą się kiedyś skończyć, więc proces odchodzenia od nich rozpoczyna się właśnie teraz. Ta zmiana będzie oczywiście długo trwała, ale ona już została rozpoczęta. To znaczy wielkie programy ogłaszane czy w Chinach, czy w Europie, wielkie pieniądze inwestowane w zieloną energię, w przemodelowanie całej gospodarki tak naprawdę, której podstawą od tych dwustu lat co najmniej są właśnie paliwa kopalne. To jest wielkie przedsięwzięcie, to jest wielka rzecz, która będzie się działa na naszych oczach i która już zaczyna się dziać. Największy polski operator energii P G E, największa polska spółka energetyczna, ogłosiła, że do roku dwa tysiące pięćdziesiątego roku będzie spółką neutralną klimatycznie. Polski, Polskę nie ominą te zmiany. Polski przedsiębiorco, jeżeli masz pomysł, wiesz jak możesz dołożyć coś do tego procesu, to właśnie teraz jest chyba czas na działanie, bo strumień pieniędzy, który będzie wpompowany w tego typu inwestycje, no będzie chyba czymś bez precedensu w ostatniej przynajmniej historii. To będzie wysiłek na rzecz zmiany modelu całej światowej gospodarki, w którym również europejska gospodarka i polska gospodarka będzie w tym procesie uczestniczyć. Skutkiem rewolucji przemysłowej jest również oczywiście niesłychany rozwój technologii. I tutaj po raz kolejny wydaje mi się, że tego tempa nie jesteśmy za bardzo w stanie pojąć. Od stworzenia pierwszej lokomotywy do lądowania na Księżycu minęło sto sześćdziesiąt pięć lat. sto sześćdziesiąt pięć lat w historii ludzkości to naprawdę mgnienie oka. Rozwój technologii może i da się jeszcze jakoś ogarnąć rozumem do momentu, kiedy mówimy o takich właśnie bardzo policzalnych rzeczach. To znaczy, że można przewieźć coś gdzieś dwa razy krócej, czy trzy razy krócej, podnieść większy ciężar. Kiedy mówimy o maszynach, kiedy mówimy o rzeczach bardzo policzalnych, wszystko jednak zupełnie odlatuje w kosmos, kiedy na scenę wkraczają komputery. Bo maszyna może i powiększała te zasoby pracy dostępnej człowiekowi, ale była to ta praca fizyczna, mechaniczna. Nic nie mogło zastąpić ludzkiego intelektu, ludzkiego umysłu, no i wszystko to zaczęło się zmieniać właśnie, kiedy pojawiły się komputery. Wszystko to zaczęło zmieniać się od czasu wojny. Pierwsze komputery powstały oczywiście na potrzeby działań wojennych, na potrzeby obliczeń balistycznych, czy też odszyfrowywania wiadomości, których nie byłby w stanie odszyfrować człowiek. Później ta rewolucja ogarnęła naukę, no ale w końcu dotarła do życia każdego z nas za, pomo- za, za pomocą mikroprocesorów. Ta rewolucja ogarnęła wszystkich z nas i, i zmieniła nasze życie w nieprawdopodobnym tempie. Ciekawostka, za pomocą której chciałbym Wam pomóc zobrazować sobie to tempo zmian, jest dosyć nieprawdopodobna, na tyle nieprawdopodobna, że aż trudno w nią uwierzyć, dlatego wszystkie te informacje oczywiście znajdują się, czy źródła tych informacji znajdują się w opisie. Zachęcam do tego, żebyście je sprawdzili. Nie jest niczym specjalnie niezwykłym, kontrowersyjnym, by stwierdzić, że każdy z nas ma urządzenie, telefon, który jest zdecydowanie mocniejszy, szybszy niż komputer pokładowy Apollo jedenaście, misji załogowej, pierwszej misji załogowej, która dotarła na Księżyc. Jeżeli was, wasz telefon komórkowy ma cztery giga ramu, co jest, myślę, mniej więcej średnią nowych, nowych telefonów um, dzisiaj na rynku, no to ma tej pamięci milion razy więcej niż komputer pokładowy Apollo jedenaście. Co jednak jest zupełnie szokujące, to to, że nawet ładowarki, zwykłe, konsume-, konsumenckie ładowarki z wtyczką tam U S B C, mają montowane dzisiaj wewnątrz mikroprocesory, które są mocniejsze obliczeniowo niż komputer pokładowy Apollo jedenaście. Ładowarka do waszego telefonu dzisiaj, w roku dwa tysiące dwudziestym, jest silniejsza obliczeniowo niż komputer, który pozwolił dotrzeć na Księżyc. Każdy z nas ma dzisiaj w kieszeni urządzenie, dzięki któremu może komunikować się na dowolną odległość z dowolnym właściwie człowiekiem na całej planecie. Może słuchać, oglądać treści, jakie chce, wykonywać skomplikowane obliczenia. I jasne, wszyscy to doskonale wiecie. Ostrzegałem, że będzie tutaj bardzo wiele trywialnych informacji, ale jak często macie okazję do tego, by na chwilę się nad tym zastanowić? Od premiery pierwszego iPhone'a minęło trzynaście lat. To wtedy tak naprawdę smartfony z czegoś trochę ekskluzywnego stały się czymś masowym, popularnym. Myślę, że w Polsce ten czas jest jeszcze krótszy, myślę, że około dekady tak naprawdę. Jak w ciągu tych zaledwie dziesięciu lat zmieniło się życie każdego z nas? Nasze nawyki, to jak komunikujemy się z rodziną, jak wygląda nasze życie indywidualne, rodzinne, ale również społeczne. I skoro coś takiego stało się w ciągu zaledwie dziesięciu lat, czego byliśmy świadkami, to jak tutaj podchodzić do przyszłości? Do przyszłości za dwie, trzy dekady? I pozornie mało w tym wszystkim polityki zagranicznej, prawda? No wybaczcie, ale naprawdę tylko pozornie. Bo cała ta rozgrywka, która toczy się już na świecie, która, która już się rozpoczęła, toczy się właśnie o to, kto będzie narzucał nowe rozwiązania technologiczne w kontekście zmian dostępnych źródeł energii oraz zmian demograficznych. To jest ta rozgrywka, która zdecyduje o hierarchii we współczesnym świecie. I nie tylko przedmiot rozgrywki jest wyjątkowy, ale również gracze, którzy biorą w niej udział. Nigdy w historii naszej planety nie mieliśmy potężnych Chin i potężnych Stanów Zjednoczonych. Kiedy Chiny były potężne, Stany Zjednoczone jeszcze nie istniały, a kiedy Stany były potężne, Chiny przeżywały kryzys. Teraz po raz pierwszy będziemy świadkami rywalizacji Gospodarek i państw o sile bez precedensu w historii całej ludzkości. I w obliczu takiej rozgrywki i takich konkurentów Europa pchana jest w stronę konsolidacji, bo żadne z europejskich państw z osobna w tej rozgrywce nie ma najmniejszych szans. Jedynym sposobem, by uniknąć bycia pionkiem w grze tych potężnych, jest właśnie konsolidacja. Tyle tylko, że ta konsolidacja jest niezwykle trudna, bo taką najbardziej chyba nieodłączną charakterystyką Europy jest wewnętrzna konkurencja, która dzisiaj w zupełnie innej epoce, przy użyciu zupełnie innych narzędzi, ale mimo wszystko trwa w najlepsze. Żyjemy w najbardziej niesamowitych czasach w historii ludzkości. Tempo zmian, które kształtują nasze, naszą rzeczywistość, jest absolutnie bez precedensu. Co więcej, nasze państwo, nasz kontynent i generalnie ludzkość stoi u progu kolejnych rewolucji technologicznych, politycznych, społecznych, które zmienią nasze życia. Gorąco zachęcam Was do tego, żebyście te niesamowite czasy obserwowali razem ze mną, oglądając kanał Polityka Zagraniczna. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.